Witam Was wszystkich w następnym odcinku. Mam na imię Ewelina i od 12 lat jestem psychologiem więziennym w dziedzinie psychologii sądowej, a także psychologii kryminalnej. Dzisiejszy odcinek to temat gaslightingu. Jeżeli doczekacie do końca, to posłuchacie na temat bardzo interesującej informacji, o której dowiedziałam się z najnowszych badań naukowych. Jest to informacja, która dotyczy tego, do jakiego stopnia jesteśmy podatni na manipulacje ze względu na to, w jaki sposób postrzegamy nasze poczucie kontroli i władzy. Jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to poczekaj do końca tego filmiku i wtedy zobaczysz, jaka jest odpowiedź. Na samym początku dam Wam dwa przykłady i zadam Wam pytanie na samym końcu po tych przykładach, które z tych przykładów to jest gaslighting. Pierwszy przykład to Ania i Tomek byli na imprezie. Na drugi dzień Ania uważa, że Tomek inaczej zinterpretował wydarzenia, które miały miejsce na tej imprezie. Drugi przykład to Piotr zauważa, że jego partnerka Marta często zmienia zdanie na temat spraw, które już obydwoje omawiali. I kiedy mówi o tym swojej partnerce, to Marta mówi Piotrowi, że nigdy w życiu nie mówiła o tych sprawach. Które z tych przykładów myślicie, że jest gaslighting? Mówimy tutaj o prawdopodobieństwie. Więc pierwszy przykład, kiedy dwie osoby mają inną perspektywę na temat tego, w jaki sposób zauważyły pewne wydarzenia, najprawdopodobniej nie jest gaslightingiem, dlatego że każdy ma prawo do swojej refleksji na temat tego, co pamięta i do swoich spostrzeżeń. I w tym przypadku jedna osoba nie narzuca rzeczywistości drugiej osobie, ale dzieli się swoimi spostrzeżeniami. I to jest właśnie ta delikatna różnica pomiędzy gaslightingiem a nie gaslightingiem. W drugim przypadku najprawdopodobniej jest to gaslighting, dlatego że Marta próbuje wmówić Piotrowi, że jego rzeczywistość jest błędna, że jest niekompetentny w określaniu swojej rzeczywistości, mimo tego, że Piotr pamięta, co było omawiane w dyskusjach. Badania empiryczne na ten temat skupiają się głównie na zjawisku gaslightingu w relacjach romantycznych, a także w środowisku klinicznym. Ale oprzemy się tutaj na relacjach romantycznych, jako że ten Temat jest bardzo często omawiany, tak samo w badaniach naukowych, jak i w społeczeństwie. Na czym polega gaslighting? Szybko można to wytłumaczyć poprzez określenie gaslightingu jako manipulacji, w której ktoś wmawia tobie, że jesteś niekompetentny, niekompetentna w określaniu, w postrzeganiu swojej rzeczywistości. Niestety, taki rodzaj manipulacji prowadzi bardzo często do zmniejszenia poczucia własnej wartości u ofiary, a co za tym idzie, ofiara bardzo często zmienia poczucie kontroli nad swoim życiem i czuje, że traci ją w postrzeganiu swojej rzeczywistości. Ofiara bardzo często zaczyna kwestionować to, czy to, co widzi, jest prawdziwe, czy jednak sobie tego nie wymyśla. Ofiara zaczyna wątpić we własne umiejętności poznawcze. Co się okazuje? Że na samym początku, kiedy tworzymy związki romantyczne, w fazie love bombing, w fazie takiego intensywnego zauroczenia, intensywnej fascynacji drugą osobą, w tej właśnie fazie jesteśmy bardziej podatni na bycie ofiarą gaslighting. Jeżeli zaczynasz swój związek romantyczny, jest pewien bardzo kluczowy moment w tym związku na samym początku. Jest to moment, kiedy ty podejmujesz decyzję świadomie, że uważasz, że osoba, z którą się spotykasz, jest warta twojego czasu, że jest to osoba wspaniała, wartościowa, fascynująca i godna zaufania. To jest moment przełomowy, jeżeli chodzi o podatność na gaslighting. Dlatego, że jeżeli osoba na tym początku zaczyna tobą manipulować, używając rodzaju manipulacji gaslighting, a ty już wytworzyłaś sobie w swoim mózgu obraz tej osoby i podjęłaś decyzję na temat tego, jaka ta osoba jest, będzie tobie trudno uwierzyć w to, że ta osoba tobą manipuluje. Bliskie relacje z drugą osobą wpływają na to, w jaki sposób postrzegamy różne sytuacje i je odczytujemy, interpretujemy. Nasze bliskie relacje też wpływają na to, w jaki sposób podchodzimy do wiary w to, że nasze myślenie jest błędne. Na samym początku ktoś celowo tobie wmawia, że twoje myśli, twoje doświadczenia są błędne, a ty już jesteś w tej fazie zauroczenia, fascynacji drugą osobą, będzie tobie ciężej nie poddać się właśnie takiej manipulacji. I zapewne będziesz żyć w takim samozaprzeczeniu, że jednak ta osoba tobą nie manipuluje. Ty zaczynasz kwestionować swoją rzeczywistość. Na tym właśnie polega gaslighting. To prowadzi do niższego poczucia własnej wartości, a co za tym idzie, utraty poczucia kontroli nad własnym życiem. I teraz podzielę się z wami interesującą informacją, która była rezultatem badań naukowych przeprowadzonych przez Gravesa i Sampa w 2021 roku. Ich badania zasugerowały coś bardzo, bardzo fascynującego. Osoby z wysokim poczuciem kontroli, tak samo jak osoby z niskim poczuciem kontroli, są bardziej podatne na gaslighting, na bycie ofiarą takiego rodzaju manipulacji, niż osoby, które mają poczucie kontroli zrównoważone. Czyż to nie jest interesujące? Mi się wydawało, że to by były osoby, które mają słabe poczucie kontroli, które są bardziej podatne na manipulacje typu gaslighting, niż osoby, które mają wysokie poczucie kontroli, ale ich badania sugerują, że jeżeli jesteś na ekstremum, to masz większą podatność na to, że będziesz ofiarą gaslighting. Osoby zarówno w pozycji silnej, jak i słabej są bardziej podatne na bycie ofiarą gaslighting niż osoby, które mają zrównoważone podejście do władzy i kontroli. I zostawię Was z tą informacją teraz. Każdy z nas czasami używa gaslightingu. Tak jak już powiedziałam wcześniej w moim poprzednim filmiku, każdy z nas ma pewne cechy narcystyczne. To nie jest tak, że wszyscy jesteśmy perfekcyjni bez właśnie takich cech, które są problematyczne, bez zachowań, które są problematyczne, bez manipulacji. Każdy z nas do pewnego stopnia używa takich właśnie zachowań jak gaslighting. Tylko tutaj chodzi o to, czy to jest problematyczne w naszych relacjach i czy to powoduje szkodę psychologiczną u innych osób. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczoru, w zależności od tego, gdzie jesteście. Pa!